W tym filmie wideo pokażę Ci, jak stworzyć prostą stronę przechwytującą. I w tym celu tutaj na pasku bocznym musisz najechać na zakładkę strony i raz kliknąć lewym przyciskiem myszki w dodaj nową. Czyli klikamy raz lewym przyciskiem myszki dodaj nową i pojawia się nam nasz typowy edytor w WordPressie. I na samym początku, tutaj z boku, musisz wybrać odpowiedni szablon. Czyli w tym miejscu klikasz raz lewym przyciskiem myszki i wybierasz W P Optins Pages. Kliknij w to raz i szablon jest wybrany. I teraz tworzymy sobie stronę przechwytującą. Ok, po wybraniu szablonu zjedź sobie tutaj niżej, poniżej tego pola tekstowego, do tego miejsca W P Optins, to są opcje naszej wtyczki. I w tym pierwszym tutaj polu wybierasz sobie rodzaj szablonu. Ja Ci polecam korzystać z tego pierwszego, ponieważ on jest najlepszy, jest najbardziej skuteczny. Wybierasz tą, tą opcję, zjeżdżasz trochę niżej, Page Settings, czyli opcje strony. Teraz tak, w tym miejscu tutaj możesz wgrać sobie ze swojego komputera tło do, twojego, do Twojej strony przechwytującej. To pokażę Ci później trochę. W tym miejscu Background Color możesz zmienić sobie tło Twojej strony przechwytującej. Możesz zmienić sobie również kolor Twojej strony. Możesz zmienić w tym miejscu Table Width, szerokość swojej strony. Standardowy to jest taki siedemset, ale możesz sobie pozmieniać. W tym miejscu, jak te opcje pozaznaczasz, to dodasz sobie obramowanie do swojej strony przechwytującej, dodasz cień do tej strony i zaokrąglenia na swojej stronie przechwytującej. To też zaraz pokażę, jak to wszystko wygląda. Jeśli używasz punktorów na swojej stronie, to gdy zaznaczysz któryś z tych punktów, z tych opcji, to te punktory automatycznie, ten wypunktowany tekst automatycznie zamienia się na taki graficzny, albo takie znaczki, albo strzałki. Jak zostajesz w tym miejscu, to wtedy ten tekst wypunktowany wygląda tradycyjnie. Ta opcja tutaj, ja z niej akurat nie korzystam, to jest taki tekst, który pojawia się na samej górze twojej strony przechwytującej, taki tekst ostrzegawczy w takiej czerwonej ramce. Z tego akurat nie korzystam, ale jak chcesz, możesz sobie przetestować. Ok, i teraz tutaj jeszcze niżej, Header Settings. Tutaj w tym miejscu możesz dodać sobie logo do swojej strony, albo sprzedażowej, albo przechwytującej, czyli jak sobie zaznaczysz to miejsce i to, to teraz, aby to działało, te opcje muszą być zaznaczone te dwa miejsca. I w tym miejscu możesz sobie wgrać swoje logo, albo po prostu wystarczy, że wpiszesz sobie tekst, który w tym miejscu, który automatycznie zostanie zamieniony na logo twojej strony. Tu masz logo style, tu możesz sobie zmienić czcionkę swojego logo, wielkość, dodać, dodać cień do tego logo, zmienić kolor.
Ok, sobie na razie to wyłączę. Poniżej tutaj jeszcze Headline Settings, tu masz opcję nagłówka Twojej strony i podtytułu. Czyli w tym miejscu możesz sobie wpisać nagłówek, tutaj podtytuł i w tym miejscu Headline Style zmieniasz sobie czcionkę Twojego nagłówka, wielkość, możesz dodać pogrubienie, kursywę, tutaj możesz dodać cień do swojego nagłówka, możesz zmienić kolor, odległość między wyrazami i tak dalej. I tutaj robisz to samo. Pod nagłówku, pod tytule robisz dokładnie to samo, masz takie same opcje, możesz zmienić sobie yy, czcionkę, wielkość, dodać cień i kolor. I tutaj poniżej Opt-in Form Settings, w tym miejscu wklejasz sobie kod z autorespondera. Ja zawsze korzystam z tej opcji. I tutaj po prostu wklejasz kod ze swojego autorespondera. To jest naprawdę bardzo proste. Tą stronę przechwytującą możesz stworzyć w pięć minut i zaraz pokażę Ci, jak to zrobić. Ok, na samym początku wpiszę sobie tytuł mojej strony, czyli w tym miejscu wpiszę sobie na przykład biznes. I to, co wpisujesz w tym miejscu, w tym tytule strony, to się pojawi w Twoim linku, czyli tutaj. Czyli teraz jak zapiszesz szkic, to w tym miejscu automatycznie pojawi się to, co jest w tym okienku. Widzisz? Pojawił się biznes, czyli tutaj wpisz sobie coś prostego, jakąś prostą nazwę, żeby Twój link był prosty do zapamiętania. I teraz tak, w tym polu tekstowym tutaj dodam sobie tekst, który pojawi się na mojej stronie przechwytującej. Ten tekst wygląda w ten sposób, sobie go skopiuję i po prostu tutaj wkleję. I teraz stworzę z tego stronę przechwytującą. Jak kliknę zapisz szkic i klikniemy sobie podejrzyj tą stronę, to teraz na początku wszystko wygląda mniej więcej w ten sposób. Ja teraz z tego stworzę nagłówek mojej strony, z tego stworzę podtytuł, a to jest krótkie wezwanie do akcji, czyli do zapisania się na mojej stronie, do zapisania się na autoresponder. Tutaj, jak widzisz, pojawiła się ta strona z polityką prywatności. To wygląda w ten sposób. Niedawno tworzyliśmy. I ten tekst, który też tam wpisaliśmy, właśnie to polityka prywatności i ten tekst będzie się pojawiać na każdej stronie, którą robimy. Ok, czyli tak. Wracamy do tego edytora. Ten początkowy tekst, ja sobie go zaznaczę w całości, wyśrodkuję go. Tutaj w tym miejscu czcionka, zmienię rodzaj czcionki na Georgie. W tym miejscu sobie ustawię wielkość na czternastkę i zmienię kolor na niebieski. Kliknę zapisz i teraz zrobimy sobie nagłówek mojej strony przechwytującej, czyli ten, czyli to miejsce. Ten tekst tutaj zaznaczam w całości i tutaj w, w tym miejscu akapit klikam na nagłówek jeden. I to jest ten główny nagłówek na mojej stronie. Ja kliknę zapisz i podejrzyj.
to ten tekst się zmienił na coś takiego. Ponad dziewięćdziesiąt siedem procent marketerów i to jest nagłówek. Podtytuł zrobię z tego, z tego tekstu, czyli ponad dziewięćdziesiąt siedem procent marketerów zarabia grosze z tego jednego powodu i to, ten tekst będzie moim takim podtytu-, podtytułem, czyli zaznaczam ten tekst w całości. Tutaj w tym miejscu, gdzie jest akapit, wybieram nagłówek dwa i to jest podtytuł. Jak kliknę zapisz i podejrzyj, to, to zobacz, co się zmieniło. Widzisz? Ponad dziewięćdziesiąt siedem procent marketerów zarabia grosze z tego jednego powodu. I teraz zmienię sobie rozmiar mojego tytułu oraz kolor i zmienię sobie rodzaj czcionki mojego tego podtytułu i również rozmiar. Ja by to zrobić, muszę zjechać tutaj niżej do opcji nagłówka, czyli do tego miejsca Headline Settings. Tutaj Headline Style są opcje nagłówka, czyli to jest nagłówek i w tym miejscu mogę sobie zmienić czcionkę tego nagłówka, zmienić rozmiar, a sobie rozmiar zwiększę do sześćdziesięciu. To zostawiam bez zmian. Tutaj dodam sobie cień i zmienię sobie kolor na czarny. Tutaj subheadline to jest podtytuł, czyli to miejsce tutaj. Zmienię sobie w tym miejscu czcionkę na Arial. Zmienię sobie rozmiar czcionki do na przykład dwadzieścia jeden. Tu nic nie zmieniam i zmienię sobie kolor na czarny. Jak wrócimy tutaj do góry, klikniemy zapisz, to zobacz, jak to się wszystko zmieniło. Niż nagłówek powiększyłem, dodałem cień, zmieniłem kolor i tak samo zmieniłem rozmiar tej czcionki oraz rodzaj czcionki. Teraz wrócimy sobie do edytora. Ten tekst poniżej, ten wezwanie do akcji, do zapisania na autoresponder, sobie zaznaczę w całości. W tym miejscu wyśrodkuję. Zmienię sobie czcionkę na Georgię, rozmiar dam czternaście. I tak, w tym miejscu kliknę sobie Shift i Enter, żeby to wziąć na dół. I jeszcze sobie ten tekst podkreślę tutaj. Klikamy podkreślij, zapisz, podejrzyj, zobacz, jak to wygląda. Ok, już trochę lepiej. Teraz tak, zmienię sobie tło mojej strony i te obramowania tutaj. Zaokrąglę je. Czyli tak, wracamy tutaj do naszego edytora, zjeżdżamy trochę niżej do tego miejsca Page Settings. Tutaj jak widzisz, jest Background Color, czyli kolor tła. Ja sobie zrobię ciemny niebieski. I w tym miejscu Round Border sobie zaznaczę i zmienię sobie obramowanie, czyli klikam zapisz, podejrzyj i zobacz, jak się zmieniło. To jak widzisz, jest, jest takie zaokrąglone obramowanie teraz i zmienił się kolor tła. Jeśli chciałbym dodać sobie na przykład taki obrazek jak tutaj do mojej strony, również w tym miejscu Page Settings, tutaj klikam Upload i po prostu muszę sobie wgrać teraz obrazek z mojego komputera. Czyli na przykład klikam wybierz, szukam jakiegoś obrazka, tu jest tło, klikam dwa razy, obrazek się wgrywa, tradycyjnie jakbyś wgrywał obrazek do tekstu. Zjeżdżam niżej i tutaj najlepiej wziąć pełny rozmiar i zawsze klikać wstaw do wpisu. Klikam w to miejsce, to tak widzisz, pojawił się link, klikam zapisz, podejrzyj i zobacz, jak się zmieniło tło. Pojawił się nasz obrazek. Teraz szerokość tej strony mogę również sobie też zmieniać, czyli tutaj table width mogę zwężyć tą stronę, na przykład do sześciuset. Zobacz, jak teraz wygląda. Zapisujemy i robimy podejrzyj. I strona się automatycznie zwężyła. Jak widzisz, ale mi się lepiej podobało, jak było wcześniej, czyli tutaj wracam do siedemset i również zlikwiduję tło, ponieważ tak naprawdę strony bez tego tła są o wiele skuteczniejsze. Czyli to po prostu kasuję, klikam zapisz, podejrzyj i wracamy do poprzedniego wyglądu. Taka strona będzie skuteczniejsza. I teraz dodam sobie jeszcze, aha, jeszcze pokażę Ci kilka rzeczy. W tym miejscu, jak zaznaczymy sobie te dwie opcje, zapisz, to dodamy sobie dodatkowe obramowanie i cień. Już trochę się zmieniło. Tutaj na boku dodaliśmy cień i taką ramkę, ale to lepiej widać. Jest jasne tło, czyli na przykład to, klikamy zapisz, podejrzyj. Czyli widzisz, jest takie obramowanie dodane tutaj i cień. I teraz tak. Wrócę sobie do koloru niebieskiego. Zostawimy tak, jak było i dodam teraz kod z autorespondera. Czyli aby dodać kod z autorespondera, musisz zjechać tutaj niżej do tego miejsca Opt-in Form Settings, a zawsze sobie zaznaczam to miejsce i tu po prostu wklejam mój kod. Kod z autorespondera u mnie wygląda w ten sposób, sobie go zaznaczam w całości, kopiuję i wklejam w to miejsce. Wracamy do góry, klikamy zapisz, podejrzyj i jest kod z autorespondera wklejony. I strona jest właściwie gotowa. Teraz pokażę Ci jeszcze, jak dodać logo tutaj w tym miejscu. Czyli zjeżdżamy niżej, Header Settings, header to jest logo, to są opcje nagłówka, czyli na, na przykład logo, czyli w tym miejscu klikam Enable i tutaj wpiszę sobie tekst, jaki bym chciał mieć i ten tekst zostanie automatycznie zamieniony na logo. Ja sobie wpiszę na przykład All-in-One trzy kropka zero. Kolor tutaj zmienię sobie na biały, na przykład cień na medium. Zobaczymy, jak to wygląda. Klikam zapisz, podejrzyj.
I w tym miejscu pojawiło się moje logo. To logo mogę powiększyć, zmniejszyć jak tylko chcę. Czyli wracamy znowu do tych opcji. Tutaj jak to wyłączę, to logo zniknie automatycznie. Tu mogę sobie zwiększyć logo, zmniejszyć, zmniejszyć ciąg, zmienić czcionkę logo i tak dalej. I tutaj jeszcze social sharing, jak to sobie zaznaczę, to pojawią się opcje z mediów społecznościowych. Czyli tutaj masz Twittera, Facebooka, Google plus. Ok, ja sobie wyłączę te opcje. Czyli jak to odhaczę wszystko, kliknę zapisz, to znika moje logo i znikają te opcje z mediów społecznościowych. I twoja strona tak naprawdę jest gotowa. Teraz trzeba kliknąć w opublikuj, kliknij zobacz stronę i tą stronę możesz polecać. Tu masz swój link, możesz go kopiować i budować listę kontaktów. Ok, teraz pokażę Ci jeszcze kilka fajnych opcji.